Hot dog z Nowego Jorku i wersja świąteczna? Siema, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Już w drugim odcinku testowania Pringlesów. Dzisiaj przetestuję wszystkie te, które macie przed sobą. Kto nie widział pierwszej części, jak testowałem Pringlesy, to gdzieś tutaj pojawi się link i bardzo, bardzo serdecznie namawiam do tego, aby go kliknąć. I wtedy możecie wrócić do drugiej części. Jak to widział, zapraszam serdecznie do oglądania. Blind test czas rozpocząć. Przede mną numer 1. Jak zawsze oceniam w skali 10-stopniowej. Ojejku, mamy. Czuć barbecue, sos barbecue, bardzo dobre. Pikantne. Fajnie przyprawione, naprawdę bardzo dobre. Jak dla mnie rewelacja. 8 na 10. Pringlesy z numerem drugim. Jak będą smakowały w próbie smaku? Lecimy, testujemy. Takie wiecie, twarde, bardzo twarde, dużo twardsze od poprzednich. Fajnie przyprawione, ale ja tu oceniam smak. Smakują mi na pewno mniej od poprzednich, dlatego dostają 5 na 10, myślę. Spokojnie możemy zapisać 5 na 10. Przede mną trójeczka. Gdzie one są? Jak nachosy. Typowy smak nachosów z kina, jak się idzie do kina. Bardzo dobra. Zupełnie mają inny smak. Mają całkowicie inny smak od tych dwóch poprzednich. Bardzo mi smakują. Daję tutaj siódemeczkę. Pringlesy z numerem 4. Mamy. I co to będzie? Jak one będą smakowały?
Takie nijakie. Bez żadnego konkretnego smaku. Słabo doprawione, mało słone. Trochę takie nijakie. No nic, tak to bywa. 4 punkty na 10 one otrzymują. Czas na kolejne Pringlesy z naszej listy. Bardzo dobre. Bardzo dobre. Dużo przyprawy. Fajnie przyprawione. Odpowiednio słone. Trochę kwaskowe. Są bardzo dobre i dostają 7 na 10. Naprawdę super chipsy. Pikantne. Nie smakują mi one. To, że są pikantne, to akurat na plus, ale sam smak mi nie smakuje, nie podchodzi. Nie wiem, jaki tutaj smak wyczuwam. Nic konkretnego nie mogę stwierdzić. Daję im 3 na 10. Pringlesy z numerem 7 przed nami. Jak one będą smakowały? Bardzo dobra. Dużo przyprawy, bardzo fajne, niezbyt słone. Trochę słodkie. Nie wiem, może keczupowe? Bardzo dobra. <clears throat> Przepraszam, tutaj <clears throat> pokrząkam trochę. 9 na 10 daję tym chipsom. I sprawdźmy, co będzie następne. Ostatnie Pringlesy na naszej liście. Wy je wszystkie widzicie obok mnie, po mojej lewej stronie. A ja je próbuję. O! Był złamany. <laughs> Szczerze?
Była kiedyś taka przyprawa do sushi, tylko sobie nie mogę w tym momencie przypomnieć, jak się ona nazywała. I to tak smakuje. Nie za dobre. 2 na 10 tym chipsom, tym Pringlesom dam. Także słabo. Ostatnia pozycja. Będą to właśnie te Pringlesy. Czuć bekon. Taki trochę spalony bekon, palony. No nie są to najlepsze Pringlesy, jakie jadłem, ale nie są też najgorsze. Spokojnie 5 na 10, 5 punktów mogę przydzielić. Ja zdejmuję opaskę, kolega liczy punkty i widzimy się na krótkim podsumowaniu. Na ostatnim miejscu, ku mojemu zaskoczeniu, pojawiają się Pringlesy New York Hot Dog, czyli nowojorski hot dog. Kolega mówi, że trochę jak śmieciowy hot dog i ma w pewnym sensie rację. Koszt tego opakowania, 165-gramowego opakowania, to funt 49, czyli 7 zł i 45 groszy, a za kilogram trzeba zapłacić 9 funtów i 3 pensy. Otrzymują tylko 2 na 10. Słaby smak. No nie polecam, nie polecam, także nic więcej dodać, nic ująć. Warto spróbować, bo jest to smak, którego ja na przykład nie znałem, także jeżeli macie ochotę, to dla chętnych i odważnych można spróbować. 3 na 10 otrzymują Pringlesy Cheese and Chili Extra Hot za 180-gramową paczkę, opakowanie. Musimy zapłacić funt 50, czyli 7 zł i 50 groszy, a za kilogram jest to 8 funtów i 33 pensy. Nie smakowały mi. Lecimy do kolejnej. Świąteczna wersja Pringlesów Hope. Nie wiem, kto to wymyślił. Słuchajcie, nie smakowały mi, są bez smaku. 4 punkty na 10. Opakowanie kosztuje 2,20 w funtach, czyli 11 zł za takie opakowanie. Mamy tutaj 200 gramów, a za kilogram musimy zapłacić 11 funtów. No nie wiem, dla mnie nie były zbyt dobre.
Ale tak jak mówię, o gustach się nie dyskutuje, to jest mój smak. Przechodzimy do kolejnego numeru. 5 na 10 zajmują Pringlesy Sour Cream and Onion, czyli kwaśna śmietanka i cebula. I teraz Maciej musi znaleźć cenę. Za opakowanie funt 49, opakowanie to 165 gramów, czyli 7,45 w złotówkach, a za kilogram 9 funtów i 3 pensy. Natomiast te chipsy, czyli Smoky Bacon Flavor, czyli po prostu palony bekon, co tu dużo mówić. Gdzie one są? Gdzie one są? One mają 200 gramów, kosztują 2 funty i 95 pensów, czyli jest to 14 zł i 75 groszy za taką tubę. To jest dosyć sporo, a za kilogram 14 funtów i 75 pensów. Przechodzimy do kolejnego. Przed sobą mamy już trzy pierwsze miejsca i tak, trzecie miejsce zajmuje Tortilla Salted Original. Była bardzo dobra i bardzo tania, bo 180-gramowe opakowanie kosztowało tylko 89 pensów, czyli 4 zł i 45 groszy, co nam daje 4 funty i 94 pensy za kilogram. Jak również trzecie miejsce z punktacją 7 na 10 otrzymuje Piri Piri Chicken Flavor. I ten Piri Piri Chicken kosztował nas 2,95. Gramatura to 180 gramów. Tak jak widzicie, za jedną tubę musimy zapłacić właśnie 14 zł i 75 groszy, a za kilogram 16 funtów i 39 pensów. Przechodzimy do miejsca numer 2. Drugie miejsce zajmują Pringlesy Spicy Barbecue. Kosztują funt 50 za 180-gramowe opakowanie, czyli jest to po prostu 7,50 w złotówkach, a za kilogram musimy zapłacić 8 funtów i 33 pensy. Są naprawdę dobre, polecam. Miejsce numer 1. Zdecydowany zwycięzca 9 na 10. Honey Ham, bardzo dobre, bardzo smaczne. Kto nie miał okazji próbować, serdecznie polecam. 200-gramowe opakowanie kosztowało funt 25, czyli 6 zł i 25 groszy, a za kilogram 6 funtów i 25 pensów. Bardzo dobre, bardzo smaczne. Jedno właśnie z tańszych, naprawdę jedno z tańszych. Po raz kolejny się tak stało, że jedno z tych tańszych Pringlesów wygrywa nasz dzisiejszy ranking. Zaraz Wam wszystko tutaj pokażemy. Trzy pierwsze miejsca. Na miejscu trzecim te dwa smaki bardzo serdecznie polecam. Na miejscu drugim ten.
A to jest numer 1. Zobaczcie sobie, jak te ceny wyglądają. Tak naprawdę tylko ten Piri Piri Chicken jest jednym z droższych za jednorazowe opakowanie, a pozostałe są jedne z tych tańszych, także no widzicie, nie trzeba przepłacać. Niemniej jednak zachęcam Was do tego, aby spróbować, jeżeli oczywiście macie taką możliwość, spróbować wszystkich tych smaków i sami sobie ocenić w domu, które smakują Wam mniej, a które bardziej. Jeszcze raz przypominam o pierwszej części testowania Pringlesów. Link Wam zostawię oczywiście w opisie. Tutaj po dwóch stronach pojawią się odnośniki do moich filmów, na playlistę, oczywiście do wielkich testów. Po środku będzie link do mojego kanału. Możecie mnie zasubskrybować, jeżeli Wam się podobało. Dziękuję Wam serdecznie. Oczywiście wszystkie ceny tych Pringlesów będą do znalezienia w opisie pod filmem. Trzymajcie się ciepło i widzimy się za 2 tygodnie w poniedziałek.